Pan ochroniarz spuścił psy z łańcucha, poszczuł ich normalnie psami. Jakie to miało konsekwencje? Market miał pecha, bo akurat przyszli kontrolerzy z UOKiK-u, skończyło się to 23 milionami kary. Trzeba zadbać o to, że jak zostawiliśmy zawiadomieni o kontroli, że jak przyszedł kontrolujący, to nasi pracownicy, nasza księgowa powinni z nami porozmawiać na temat tego, czy muszą odpowiadać na jego pytania, bo nie zawsze muszą.
Trzeba walczyć do końca, bo jak na moim przykładzie wynika, nawet po ćwierćwieczu wszystko się może skończyć.
Bo później my możemy skończyć z protokołem kontroli, który ma kosmiczne ustalenia na podstawie pana z dzisiaj, któremu się wydaje, że za mało mu płacimy.
Wybierzcie sobie jedną osobę, was lub kogoś bardzo zaufanego, kto będzie przyjmował kontrolę z urzędów skarbowych, z ZUS-u i ewentualnie z policji. Zawsze, żeby to była jedna osoba, jak będziecie więksi, żeby miała zastępcę. Dlaczego? Bo po kilku kontrolach i spotkaniach ta osoba będzie wiedziała, jak rozmawiać, jak to robić, jakie pytania ominąć, a na jakie odpowiedzieć szczerze i bezpośrednio.
Musicie Państwo przyjąć sobie pewne założenia, tak? Że każdy wasz ruch na rachunku bankowym, jeżeli organ podatkowy czy organ kontroli skarbowej ten rachunek bankowy złapie, to po prostu jest gotowy materiał dla wykazywania waszych błędów, bo to jest widoczne.
Jeżeli do potęgi 365, czyli codziennie załóżmy, robimy 1% więcej niż norma przewiduje, na samym końcu mamy 3700% nadmiaru. 1%, pomnażanie tego samego. Natomiast jeżeli 1% trochę mniej niż norma przewiduje, na samym końcu mamy z kapitału wejściowego 3%, 97% nie ma.
I to się przekłada na wszystko, co robimy.
Do paki się chodzi za dwie rzeczy związane z podatkami. Przede wszystkim za unikanie płacenia podatków. Niepłacenie podatków nie jest unikaniem płacenia podatków. To są dwie różne rzeczy. Unikanie to jest to, jak już coś specjalnie robicie i tego podatku nie płacicie. Na przykład kupicie sobie nowe Ferrari, a nie zapłacicie 500 000 podatku. To jest unikanie, czyli specjalnie nie płacicie. A druga rzecz to jest podatki za pracowników. Czyli macie pracownika, nieważne na jaką umowę, i macie za niego odprowadzić jakieś ZUSy. Dajecie pensję netto pracownikowi i część do skarbówki idzie i część do ZUS-u. To te pieniądze nie są wasze. Jeżeli dacie pracownikowi kasę i on wam podpisze i nie zapłacicie tych pieniędzy do ZUS-u i skarbówki, panie pracodawco, te pieniądze nigdy nie były twoje. Pracownik ci je dał, powierzył, żebyś zapłacił te podatki. Ty nie zapłaciłeś, czyli ukradłeś jego pieniądze, tak? Za to się chodzi na rok więzienia w zawieszeniu na 3. Jedna strategia, uczyć się tych wszystkich przepisów, być przygotowany na wszystko. Druga strategia, tak organizować firmę, że cokolwiek by się nie stało, to wy jesteście bezpieczni, bo nie macie majątku, który można by wam zabrać, tak?